Szczęść Boże! Mamy dziś niezwykły dzień. Nazywamy go Wielkim Czwartkiem. W historii świata pewnie były takie dni, po których zmieniało się oblicze świata. Zwykle to były dni najważniejszych decyzji politycznych, na przykład powstania jakiegoś kraju, albo rozpoczęcie czy zakończenie wojny, a może zwycięstwo w jakiejś wielkiej bitwie. Wydarzeniem, który zmienił losy świata, była wieczerza, czyli taka uczta paschalna, która dwa tysiące lat temu odbyła się na pięterku w skromnym domu w Jerozolimie, przy zwykłym stole. Nie siedzieli przy nim wielcy wodzowie, czy politycy, czy genialni naukowcy. Był tam Jezus i dwunastu mężczyzn, z których jedenastu było wtedy pełnych lęku, niepokoju, a dwunasty był zdrajcą. Prawie dwa tysiące lat temu Jezus odprawił pierwszą mszę świętą. I od tej pory, aż do końca świata będzie On, Bóg wcielony, przychodził do nas na każdej mszy. Będzie leczył rany, odpuszczał grzechy, umacniał, napełniał swoim życiem. Taki jest Bóg. Z małego nasienia, z małego początku wyrasta wielkie drzewo. Taki niezwykły dzień. W Ewangelii Świętego Jana, którą czytamy dzisiaj na Wielkoczwartkowej mszy świętej, jednak nie ma nic o przeistoczeniu, nie ma słów konsekracji. Cała Ewangelia poświęcona jest umywaniu nóg. W Izraelu nogi przed ucztą paschalną umywał gościom niewolnik. Izraelita tego dnia spożywał paschę. Nogi mył poganin, najniższy sługa. Nigdy nie robił tego gospodarz. Co chciał apostołom powiedzieć Jezus przez to, że przed pierwszą mszą świętą, jak najniższy niewolnik, umył im nogi? Co chce powiedzieć nam? Chciałbym zwrócić uwagę tylko na jeden szczegół z całego bogactwa tego gestu. Otóż kiedy Jezus nachylił się nad Piotrem, apostoł zaprotestował i powiedział dosłownie tak do Jezusa: nie będziesz mi umywał stóp na wieczność. Tak to brzmi w oryginale. W domyśle, gdybyś, Panie Jezu, całą wieczność błagał, ja nie pozwolę sobie umywać nóg.
Jezus odpowiedział Piotrowi: Piotrze, nie dasz sobie umyć nóg, nie możesz mieć wspólnoty ze mną. To trochę tak, jakby Jezus mówił: Piotrze, Piotrze, ty myślisz, że ty jesteś taki gość, taki niezwykły, taki bohaterski, chcesz życie oddać za mnie. A to ty jesteś właśnie ten biedny, który potrzebuje, abyś to ty otrzymał pomoc. To nie jest takie proste dać sobie nogi umyć. No bo kogo się myje? Myje się dziecko, myje się chorego, myje się starszą osobę, która już sama nie potrafi tego zrobić. Ten, kto daje się umyć, kto daje sobie nogi umyć, przyznaje się do własnej słabości, nieporadności, nieumiejętności. Panie Jezu, może marzę o tym, że będę wielkim naukowcem, że będę świetnie zarabiającym piłkarzem, że będę youtuberem z milionem, milionami odsłon. Jako chrześcijanin mogę sobie jednak powiedzieć, bez miłości, bez serca gotowego ofiarować coś innym, będę nikim. Ale potrzebuję Ciebie, Panie Jezu, abyś to Ty napełnił mnie miłością, abyś nauczył mnie miłości. Może to nam właśnie chce powiedzieć przez ten gest Jezus, abyś częściej uznawał, że to Ty, że to ja potrzebuję Jezusa, że czas na modlitwę, na mszę świętą, na spowiedź to nie jest jakiś mój bohaterski gest, bohaterska ofiara dla Jezusa, ale to jest mój ratunek, aby Jezus mógł we mnie działać, aby mógł uratować mnie, podnieść mnie, aby mógł napełnić mnie miłością. A wtedy, jeżeli pozwolę Jezusowi napełnić się miłością, to wtedy nawet to, co jest we mnie małe, będzie mogło wyrosnąć wielkie drzewo. Bo taki właśnie jest Bóg. Szczęść Boże!